Szanowni drodzy i kochani, przede wszystkim wielkie podziękowania za Wasze życzenia, za życzenia zdrowia, które słaliście pod moim adresem w ostatnich dniach. Okazały się niezwykle skuteczne, bo jeżeli dotychczas nie widzieliście jeszcze na własne oczy ozdrowieńca z koronawirusa, to taki człowiek właśnie w tym momencie do Was mówi. Bardzo dziękuję. A przed nami jesienna edycja antywirusowych spotkań autorskich. Notabene nie sądziłem, że kiedykolwiek przyjdzie mi traktować ten tytuł naszych spotkań aż tak dosłownie. Od początku przyświeca nam ta sama idea. Bez względu na to, co się dzieje, bez względu na to, która fala pandemii koronawirusa nas dotknie, my, ludzie dobrej woli, nie będziemy się poddawać. Nadal będziemy spotykali się, tym razem online, z autorami ciekawych, fascynujących, dających do myślenia książek. Tak było wiosną, kiedy wystartowaliśmy wspólnie z fantastyczną fundacją Carpe Diem. Tak będzie i jesienią, a spotykać się będziemy niemalże do samych świąt Bożego Narodzenia. Już w najbliższy czwartek, 12 listopada o godzinie 20, bardzo ciekawa książka pod naszą lupą. Żona pianisty. To rozmowa, którą Filip Mazurczak przeprowadził z Haliną Szpilman. I to rzecz bardzo ważna i bardzo istotna. To opowieść nie tylko o Władysławie Szpilmanie, którego losy znamy chociażby ze słynnego filmu Pianista. To także opowieść o Halinie Szpilman, o ich miłości, o tym, co ich połączyło, o tym, kogo spotykali na drodze swojego życia. To opowieść dająca wielką nadzieję, bo pokazująca, że nawet w trudnych czasach zawsze świeci jakieś światełko. Światełko mądrości, światełko dobra, światełko przyjaźni, czy przede wszystkim światełko miłości, tak jak było w przypadku Haliny i Władysława Szpilmanów. Szanowni drodzy i kochani, nie poddajemy się, koronawirus nic złego nam nie zrobi, nadal będziemy czytać książki i fascynować się otaczającym nas światem. Widzimy się na żywo w najbliższy czwartek, 12 listopada o godzinie 20. Obecność może nie obowiązkowa, bo zabrzmi to jak w szkole, ale na pewno wskazana. Bardzo na Was liczę, bo bardzo stęskniłem się przez minione miesiące za naszymi antywirusowymi spotkaniami autorskimi. Do zobaczenia.